Mamo, proszę, potrzymaj mnie za rękę. Dlaczego, mój najdroższy aniołku? Bo się boję. Nie ma się czego bać, moja droga, ponieważ zawsze będę przy tobie, mój aniele. Dobrze, mamo. Jak to mówią, każde szczęście zawsze się kończy. A co jeśli już cię tu nie ma? W takim razie nie mam z kim trzymać się za ręce. Rodzice hmm, opowiadają swoim dzieciom niewinne kłamstwa, żeby ukryć okropności świata. Zastanawiam się, czy to było jedno z białych kłamstw matki. Bzdura, mój piękny aniele. To nigdy nie było białe kłamstwo, ani bezduszne kłamstwo. Bo zawsze będę przy tobie. Wiem, że jesteś silna, nawet jeśli nie mogę już dłużej trzymać cię za rękę. Proszę, zaopiekuj się twoim młodszym braciszkiem Litwą. Dla mnie, okej?